Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Trzeci odcinek Until Dawn przed nami. Zobaczymy, czy w tym odcinku w ogóle dojdziemy do tej chatki. Jestem tego bardzo ciekaw, czy w końcu tam dojdziemy i zobaczymy, czy tam rzeczywiście ktoś był. Jak zobaczyła kobieta w poprzednim odcinku pod koniec. Tak więc zaraz się być może, że przekonamy, mam taką nadzieję, bo ile można iść do tej chaty. Cabin, chatka.
Ah, ja pierdzielę. Czy Josh nie mógł chociaż oczyścić drogi, zanim nas tu wysłał?
Serio?
Co?
Nie wiedziałam, że z ciebie taka straszna maruda.
A masz lepszy pomysł?
Odsuń się, zrzędo.
Zrzędo? Ty do mnie zrzędo?
Buuu, pokazuwa.
Ej, Mike! Chyba masz coś na twarzy.
Naprawdę nie widziałeś, że ona ulepiła tą śnieżkę?
Okej.
Really?
Sama się prosiłaś.
I chuj nie ma jej. Typical.
Jess? Jess?
Teraz krzyk. No typical. Wracamy do schroniska.
Mamcia!
No?
Mogłabyś mi pomóc rozpalać?
Miałam się właśnie iść kąpać.
O! Może trzeba umyć ci plecy?
Dobry żart.
To nie musiał być wcale żart. Nie rozpaliłaś, będziesz mieć zimną wodę.
Dobra, Josh, zobaczymy, czy wiesz, jak włączyć ciepłą wodę w tym swoim super gniazdku.
Ja pierdolę się, muszę mi drzwi walić, serio. Hold on a second. Niestety przeciągi się robią, a nie mogę wytrzymać bez otwartego okna, bo w mieszkaniu jest chyba z 30 parę stopni, więc no. Więc pardonsik za strzelające drzwi. Już chyba się nie otworzą, bo podłożyłem coś cięższego. U mnie się niestety drzwi nie domykają, bo futryna jest krzywa. Anyway. Wracamy. Chyba mamy do niego iść.
O,
What the hell?
co to było?
What the hell? What the heck? No dobra, on jest raczej na dole.
Ale tutaj też coś mamy. Tylko pytanie co? O, wróć.
To rzeczy Hany.
Co tu mamy? Wizytówka jakaś? Tattoo artist. Tatuażysta. 18 marca 2013, 9:30. Czyli chyba było umówione na tatuażyk. No tak, bo ona przecież Hanna miała taki tatuażyk motyla. Więc to raczej jej. Pozytywka. Kochający Josh Gwiazdka 2010. Okej. Co my tu jeszcze mamy? Droga Hanna, byłoby mi niezmiernie miło, gdybyś wpadła na moją zajebistą imprezę. Startujemy o 19. Okej, dobra. I do góry.
Jeny, Hanna.
Haha.
Podobał ci się, co?
Majki, Majki. Misio Mike. No dobra, ale czy my coś tu jeszcze znajdziemy? O, jej garderoba, halo, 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 jej garderoba. No i tutaj co?
Błagam, wiadomo, że chodzi o Majka.
No. Zaznaczyłaś głównie odpowiedzi C. Ups, to się nie uda. On jest szalony, lekkomyślnym ciachem, a ty ciepłą kluchą. Aha, okej. Czyli była namawiana do czegoś. Żeby się przypodobać chyba Mike'owi. Była namawiana do czegoś szalonego. I w tym momencie pojawiam się ja, gdyż tutaj był fuck up i zapomniałem włączyć nagrywanie po tym cięciu. Dlatego też dopowiem pokrótce, co się działo przez te parę minut, jak nie nagrywałem. W sumie tutaj co się działo. Obeszliśmy ten pokój Hany, zeszliśmy na dół do Josha i reszty. Josh powiedział, że nie może rozpalić i że trzeba włączyć boiler, żeby nagrzać wodę do kąpieli. I wysłał Chrisa tam z tą drugą dziewczyną, żeby poszukali tablicy Ouija. Poszukali tablicy Ouija, bo chcą zrobić seans, bo Josh powiedział, że często bawili się w seanse i chciałby to po prostu powtórzyć. Dlatego Chrisa tam z tą drugą dziewczyną, nie pamiętam, jak ona miała na imię, wysłał ich po tablicę Ouija, a sam z tutaj tą kobietą, nie pamiętam jeszcze dobrze imię, więc sorki, poszedł do piwnicy, żeby odpalić boiler.
Tam pogadali sobie trochę, w sumie taka gadka szmatka była troszeczkę, więc za dużo się nie podziało. W sumie akcja zaczyna się dopiero teraz. Tak więc tyle. Mam nadzieję, że mi wybaczycie taki fuck up i lecimy dalej z grą. Mi się przypodobać.
Ciśnienie wody, dobra?
Brzmi skomplikowanie.
Nie, to dość prosta rzecz.
Naprawisz to kiedyś? Dobra, chyba działa. I jebło. Wywala coś.
Ach, kurde.
Dobra, luz. Spróbuj jeszcze raz.
A, bo ja mam to chyba nacisnąć. Dobra, czyli tak. Co do chuja.
Wyluzuj. To nie jest trudne. Po prostu naciśnij guzik, gdy lampka się zapali.
Okej, tym razem dam radę.
Jasne.
No to kurwa patrz. Weszło.
I pokrzyk.
Ktoś mi tam mignął, czy mi się wydawało?
Przybij pionę.
<laughs>
Ktoś mi tam mignął, czy mi się wydawało? Między regałami.
A to co znowu?
Jest wiele możliwości i żadna nie jest fajna.
Ej, weź przestań.
<laughs> Tylko cię czuję. <laughs> Widzę,
<laughs>
Ale ten uśmiech mu zjebany dali.
że na serio spojrzałaś.
O Boże. Nie ruszaj się.
O co?
Coś jest za tobą.
O, jasne.
Josh. Serio. Tam z tyłu coś jest. <laughs> Mam cię!
Dobra, dobra, punkt dla ciebie.
30-0.
Co? Czekaj, gdzie zdobyłaś poprzednie punkty?
Nie zaczyna się od 30?
Nie, od 15.
A.
Co?
Bardziej znam się na liczbie punktów.
Jakie punkty? What the fuck?
Czekaj, też to słyszysz, nie? Josh?
Co?
Rytm jest dziwnie regularny.
Nie, nie, nie ma w nim nic regularnego.
Może trzeba iść to sprawdzić.
Po co?
A jeżeli to jakaś rura, która zaraz pęknie, albo ja wiem, problem z piecem?
Nie sądzę.
Na twoim miejscu nie chciałabym, żeby wybuchł pożar, kiedy tu jestem.
Ta.
Coś mnie tu nie gra. Coś mnie tu mocno nie gra. A czemu ty mnie puszczasz pierwszego? Co do kurwy? Czy to nie jest Chris?
No bez jaj! Czemu są zamknięte?
Czy to nie jest Chris?
Żeby nikt się tu nie pałętał!
To jest Chris.
Co do licha!
Bum! Zostaliście zniszczeni.
Wiedziałem.
Że co?
<laughs> Nieźle, całkiem nieźle.
Ale powiedz, czemu to zrobiłeś?
Tu na dole wszystko wygląda jak w jakimś horrorze. Wiecie, miałem niby przepuścić taką cudną okazję?
Nie no, jaja sobie robisz? Wiedziałeś o tym deklu?
<laughs> Nie, i strasznie żałuję. Dobre to było.
Solidarność plemników. Tak bardzo.
Po chwili namysłu przyznaję, że twój głupi numer mógł mieć w sobie ziarenko humoru.
Mistrz żartów.
Nie mówiłam nic o dowcipach, tylko że twój głupi numer...
O matko, ale miałaś cykora.
Wcale, że nie!
Zrobiłaś w galotki, przecież czuję.
Josh!
Na Boga miłego, co to jest w ogóle za strój?
Znalazłem powołanie.
<laughs> Ja pierdolę.
Mhm. Błagam, tylko powiedz, że przyjmiesz śluby milczenia. <laughs> Okej. Udało ci się ją znaleźć?
Dabadabadam. Oto nasz bilet do Królestwa Duchów.
Wiecie co? Wiecie co? Nie, dość już strachów na dziś. W mojej kryształowej kuli majaczy wanna z gorącą wodą. Nara, miły...
Nara.
A, no i uważajcie na Josha. To intryga.
Okej.
<laughs> Nara. Here we go again. Co jest kurwa mać? Co to robi kurwa serce? Pojebało cię kurwa szmato pierdolona?
Chcę zrozumieć twoje odczucia wobec tych, którzy boją się porażki i tego, jak są przez innych postrzegani.
Ty też czujesz ten strach.
O Jezu. Wszystko co najgorsze. Flaki, pająk, o Jezu.
Czyżby? Przecież to nie odzwierciedla sposobu, w jaki prowadzisz swoją grę, nieprawdaż?
Mi się wydaje, że to mu sprawia więcej radości niż nam. Że to pokrwione szafki? Co jest, kurwa?
A teraz zbadajmy nieco głębiej twoje uczucia wobec innych osób. To, co cenisz, to, co szanujesz w sobie i w innych. Co twoim zdaniem jest w człowieku ważniejsze? Lojalność czy szczerość?
I to jest co? Szczerość chyba jest ważniejsza.
Czyli powiesz prawdę, nawet jeśli miałoby to nieprzyjemne skutki dla przyjaciela. A co lepsze, szczerość czy dobroczynność? Czyli dobroczynność jest przeceniana. Lepiej żyć w zgodzie z sobą niż komuś pomóc, he?
Kurwa, tutaj...
No patrz, znowu skończył nam się czas.
Tutaj każda odpowiedź jest zła.
To się spotkamy.
No i on zawsze podchodzi do tego jebanego okna. W poprzednim odcinku, kolejny odcinek zaczynamy.
To tylko małe ja, Johanna!
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington, które do dziś nie zostało odnalezione.
Jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy.
Kurwa mać!
Bum. Efekt motyla.
Ej, ej, gdzie te łapy?
Ej! Co was pogięło, czy jak?
Ej, Mike, może obczajcie z Jess tę chatkę dla gości, o której mówiłem.
Słyszałeś to?
Na Boga miłego, co to jest w ogóle za strój?
Oto nasz bilet do Królestwa Duchów.
No i uważajcie na Josha. To intryga.
Sama się prosiłaś. Jess? Jess!
Tutaj piszą tak.
Nawiedzenie.
Komunikować się ze Należy oczyścić umysł z wszelkich uprzedzeń, porzucić zahamowanie i w pełni
8 godzin do świtu. Bawimy się tobie co mało Ouija.
Należy z entuzjazmem spełniać każdy kaprys mistrza dusz, czyli mnie.
Wcale, że nie.
A wszyscy obecni ślubują, że zdejmą odzienie na me życzenie.
Chris, to poważna sprawa jest.
<laughs> Jestem śmiertelnie poważny.
Oj, dosyć. Zaczynajmy już.
Prosiłbym.
No dobra. Zobaczmy. Ashley, może jako osoba świeżo nawrócona zostaniesz dziś naszym medium?
Świeżo nawrócona? Z powagą.
Okej.
Zoe, że lepiej nie żartować.
Czy ktoś tu jest? Czy ujawnisz się nam, jeśli tu jesteś?
<laughs> Hej, patrzcie.
To któryś z was?
Ja nic nie ruszałam.
Znów się rusza.
P?
Co to za słowo?
Chwila.
To jest H.
To ty ruszasz?
Przysięgam, samo się rusza.
Ja pierniczę.
Pomocy?
Jak mamy pomóc?
Nie wiem, co to ma znaczyć.
Musimy wiedzieć, kim jest, jeśli mamy pomóc.
Jak możemy ci pomóc?
<laughs> Znowu się rusza.
Co to za słowo?
A, R, N, H.
Się rusza.
Ostrze.
Cholera.
O mój Boże. Ostrzeżenie?
Chyba naprawdę musimy się dowiedzieć, kto się z nami porozumiewa.
Nie pomożemy ci, jak nie dowiemy się, kim jesteś. Możesz nam powiedzieć, kim jesteś?
Ona już ma pełno w gaciach.
H.
O, rusza się.
Okej, S.
I...
O.
S.
T.
R.
Siostra. Siostra?
Ale czyja?
Ach, dajcie spokój, Strudziu.
Hannah albo Beth.
Spytaj, czyja siostra.
Josh, to musi być...
Tak, okej, dobra. Która z nich w takim razie?
Ashley, spytaj, kto to.
Ha, czy to Hannah, czy to Beth?
Z kim teraz rozmawiamy? Hanna? Czy to ty? O Boże!
Hannah.
<laughs> Strasznie to zryte.
Josh, okej?
Jest okej.
Na pewno, bo możemy przestać.
Nie.
Stary, to nie wstyd.
Chcę wiedzieć, co powie.
Nie wiem, od czego zacząć.
Chris, weź się kurwa ogarnij.
Pomyśl, jeśli to naprawdę jest Hanna, to może dowiemy się, co się wtedy stało.
Josh?
Wytrzymam.
Okej. Mhm. Niech pomyślę. Hanna, tęsknimy za tobą i chcemy wiedzieć, co ci się stało. Powiesz nam? Co się stało?
Z. D.
Z, D.
R. A.
O-o.
Słabo mi.
Zdrada?
Zdradzona.
O co jej chodzi?
A, wciąż się rusza.
O Boże. Z. A. B. I. T. A. Nie!
Zabita?
Przecież ich nie zabiliśmy. To był tylko żart.
Ej, Ash, uspokój się, okej? Musimy dowiedzieć się więcej.
Przepraszam. Bardzo przepraszam.
Ludzie, chwila, o co im chodzi?
No weź spytaj, co się stało. No tylko tak się dowiemy. Spytaj, Ash.
Jak umarłaś, no to my wiemy, ale kto?
Okej. Kto cię zabił? Hannah, kto to był? B. I. B.
A, biblioteka. Słuchajcie, może coś jest w bibliotece.
O kurwa.
O. W. U.
Dowód. Jest jakiś dowód?
W bibliotece.
O ja pierdolę.
Jezus Maria. Chris.
Nie możecie tego przerywać teraz.
To jakaś ściema. Bez sensu.
Nie możecie tego teraz przerywać.
Josh, nie wiem, co tu się dzieje.
Musicie to dokończyć.
Słuchajcie. A nie wiem.
Bo inaczej będzie chujowo.
Może myślicie, że pogrywając sobie ze mną pomożecie mi poradzić sobie z cierpieniem czy coś, ale to nie jest fajne.
Josh, nie! Przecież to ty chciałeś użyć tablicy.
Ej, uspokój się. To nie jest wina...
Nie będę tego słuchać, okej? Jesteście żałośni.
Josh, nie przerywaj tego teraz, bo będzie mega chujowo.
Może trzeba za nim pójść?
Nie, wyliżę się, tylko dajmy mu trochę czasu.
I to jest teraz najgorsze, oni się nie pożegnali.
To było chore. Wskaźnik po prostu odleciał ze stołu.
No, jeśli to twoja sprawka, to...
Jeśli się nie pożegna z duchem, to ma się przejebane i to ostro.
Co? To nie byłam ja! Sprawdźmy to. Przeszukajmy tę bibliotekę.
Dowód biblioteka. Tyle wiemy.
Jess? Jess!
Wracamy do Miss Blondie.
Ożeż kurwa.
Ale z tą tablicą było fajnie, już się działa fajna akcja. I teraz gdzie szukać tej Blondie?
Jess? Gdzie się podziałaś? Śmieszne to to nie jest.
No to na pewno.
Jess! Kotku, jesteś tam?
Kurwa, ale to sterowanie tutaj to jest do wyjebania, naprawdę.
Obiecuję, że cię nie zamorduję.
Wiedziałem.
O Boże!
Wiedziałem.
Nie!
That was a joke.
Jakie to było dobre!
Wiesz, wcale!
It's a prank, bro.
Musisz palić.
Nie chcę nawet patrzeć!
Nie, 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 Mike!
Nie! Nie! Nagrałaś to?
It's a prank, bro. It's a prank.
Wystraszyłem się, Jess! Nie możesz tak sobie wyskakiwać, to sam środek lasu jest strasznie!
No co ty, wystraszyłam cię.
Jeśli wyślesz to komuś, to cię
To co?
It's late.
zabiję.
Nie wiedziałam, że masz taki fajniusi kobiecy głosik, Michael. <laughs> Wygląda na to, że ludzi najlepiej poznaje się napędzając im stracha.
Jak na razie spodnie mam wciąż na sobie.
A, naprawdę?
Tak, musisz się bardziej postarać.
O, wyzwanie? Mam nadzieję, że zapiąłeś pasy, bo za moment poszatkuję ci twoją biedną psychikę na sałatkę.
Oho. Ale to wygląda jak jakieś zwierzę. Wygląda jak jakieś zwierzę, bo porusza się nie jak człowiek. Ale to pewnie jest ten gościu w tych okularach, co wtedy tym miotaczem ognia się bawił, co Hannah i Beth zginęły.
Wow!
Na tym klifie.
Zrobiła się prawdziwa zimowa kraina czarów.
No wiesz, mówisz ma.
Mhm.
Oho.
A to kurwa co?
Myślisz, że ktoś krzyczał?
Nie.
A kto tutaj może być poza nami?
Tylko jakaś...
Chyba że mordercy. Tylko i wyłącznie.
Czy coś.
Nobody else.
Brr, strasznościowo. Co?
Słyszałeś to?
Nie?
Aha.
Halo! Jest tam kto?
Ktoś jest, tylko kto? Myszo, jejeń.
Cholera!
Myszo, jejeń.
Coś mało mnie nie zabiło!
Dobra, nie zesaj się, kurwa. Jak ty mnie wystraszyłaś, to kurwa jakoś ci było śmiesznie, a teraz co? Prawie cię zabiło. Chuj mnie to obchodzi, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, mamy chyba tą chatkę.
Urocze.
Jest dokładnie taka, jak mówiłeś, Mike.
Czekaj, co?
Chatka.
Taka kurwa trochę obskurna.
Ta.
Czekajcie, muszę sobie na zegarku wyłączyć budzik. Dobra. O kurwa, co my tu mamy? Maska. Nie podoba mi się to. Stara górnicza maska gazowa, wnosząc po informacji napisanej w środku, należała do górnika nad nazwiskiem Billy Biles.
Hej, obczaj tę maskę.
Co to?
<laughs> Dziwaczna jest, nie?
Straszna.
Podoba ci się. Imziam się?
Ej, Mike, przestań!
No dobra, twoja strata. Fajna ta maska.
Ja bym ją odłożył na miejsce. No ale no. Ja to ja, oni to oni. Coś tu jeszcze znajdę? Maszyny tortur, narzędzia tortur. Nic specjalnego. Go next. Jezu, jak daleko jest ta chatka, mein God. Ja to miało być jakby bliżej, a nie kuźwa aż tak daleko. Czy to niezły tryb się robi? Co ty, Blondie, zesrałaś się? Serio? Tak krzyczysz, jakbyś miała zaraz popuścić.
Co to ma być?
Chyba nie chcę wiedzieć.
What the fuck?
Grubo.
To okropne.
Jezu, chyba się z tego nie wyliżę.
Skuśmy jego cierpienia.
Dobra, stary. Hej. Zrobię to szybko, okej?
O nie, nie, nie.
Okej.
No lepiej go zabić, on jeszcze i tak z tego nie wyliża.
Nie mogę na to patrzeć.
Okej.
No to nie patrz.
Okej. Okej.
Ała.
Mike, co ty zrobiłeś?
O kurwa, odpadła!
Co to chuja?
Biegnij! Biegnij!
To coś zajebało kurwa jelenia.
Tędy, tędy, Mike! Szybko! Tutaj!
Nie chcę kurwa wiedzieć, co to było. A nie kurwa trochę.
Zostań na ścieżce, to już blisko!
Ja cię już pierdolę. No otwieraj to kurwa mać, typie. Wstawaj laska kurwa.
Dawaj, musimy wiać!
Przecież wiem! Mike, bierz klucz! Otwórz drzwi! O mój Boże! Myślałam, że już po nas.
Co?
Miałem to pod kontrolą. Cały czas.
Tak, wszystko under control.
Nie pierdol.
Nie, w 100%, 100%, 110.
Wszystko jest under control.
Kurde, czuję się jak po jakimś maratonie.
W sumie słusznie.
To był niedźwiedź?
Ta, na pewno. Skubane są szybkie.
No, nawet go nie widziałam.
Ej, to coś tu nie wparuje, obiecuję. Słowo.
Ta, skąd ta pewność?
Z tego, co pamiętam ze szkoły, niedźwiedzie nie potrafią otwierać drzwi.
Do samochodu potrafią, widziałam.
Co? Gdzie?
W internecie.
Naprawdę? Okej. Ale to nie jest internet, Jess. To rzeczywistość. I obiecuję ci, że żaden niedźwiadek nie otworzy tych drzwi.
Chyba masz rację.
Are you sure about that?
Okej. Już prawie czuję się komfortowo. Prawie.
A ja kurwa nie.
Normalka. Uff.
A ja kurwa nie trochę.
To nie jest przytulny domek, który obiecałeś, Mike.
Fakt, trochę jakby przewiewny, nie?
Wiesz, tu jest kominek.
No, możemy podgrzać atmosferę i bez niego.
Mike, jestem damą, a dama potrzebuje romantycznej scenerii.
Okej.
Dama chciałaby się wtulić w swojego faceta w blasku płomieni z kominka i przy nastrojowym świetle.
Jak zaczniemy się o siebie ocierać, też zrobi się nastrojowo.
Mike, ogień i oświetlenie.
Tak. Tak. Moja pani.
Yes, my lady. Dobra ludzie, tutaj zakończymy ten odcinek.